Pewnego dnia biedny Żyd chciał się dostać do Berlina, idąc na nauki do bardzo znanego rabina, a mi się zrymowało. Dowiedział się, że nie może wejść normalną bramą miejską, jest specjalna brama miejska dla Żydów. Okazało się, że nie tylko. Strażnik miejski zapisał, że tego dnia bramę przekroczyło stado kaczek, pięć krów i jeden Żyd. Ten Żyd to był dziadek Mendelssohna, bardzo słynny filozof wtedy. Historia od zera do bohatera, wszyscy go znali. Potem jego syn Abraham był znanym handlowcem, był bardzo bogatym człowiekiem i wielkiego majątku się dorobił, a jego syn Mendelssohn, Felix, a jego syn Felix Mendelssohn jest bohaterem dzisiejszego filmu, więc jeśli lubicie pieśni bez słów, symfonię bez porządnej orkiestry albo opery bez polotu, to jest to film dla Was. Ja jestem Mateuszem Rusowiczem, a Wy oglądacie kanał Mrus Talks. No dobra, trochę się nabijam dla oglądalności i dla tych wszystkich pięćdziesięciu osób, które moje filmiki <laughs> oglądają. Dzięki Wam za to, dzięki mamo i wiem, że subskrybujecie. Jak macie jakieś pytania, to piszcie w komentarzach. A a propos tego wstępu, no trochę oczywiście przesadziłem. Opera, faktycznie, kiedyś napisał operę, która była totalną katastrofą i miał traumę do końca życia i za bardzo nie pisał.
Got wise. The truth is I'm a total disaster.
Ale jak chodzi o sinfonię, bo do nich się odnosiłem, to na początku, jak był młody, pisał sinfonię na same smyczki i one są lepsze, gorsze, ale są też bardzo fajne, więc bardzo polecam na przykład, nie wiem, numer dwanaście albo numer dziesięć, bo to jest świetna muzyka. A pieśni bez słów to w ogóle jest majstersztyk. Pieśni to jest taki filar romantyzmu, każdy wtedy pisał pieśni, bo można było potem w domu je wykonać i zdobyć bardzo szybko sławę po prostu w każdym salonie w kraju. I Mendelssohn wymyślił pieśni bez słów na sam fortepian. Na fortepianie można było w ten sposób ćwiczyć liryzm, w sensie to jest pieśń faktycznie, jakby w prawej ręce jest melodia i można było uczyć się śpiewać fortepianem i to nie jest takie głupie i bezsensowne. To jest bardzo fajny pomysł na patrzenie muzycznie na to, co się gra, a nie tylko techniczne wykonywanie dźwięków.
Jeżeli chodzi o Feliksa Mendelssohna, to zapamiętajmy takie cztery najważniejsze rzeczy. Jako że on był zafascynowany przeszłością, a szczególnie Janem Sebastianem Bachem, to ułożyłem je w napis Bach. Nie wiem, czy tak trochę nagiąłem, no ale sami zobaczycie. B. Był bardzo bogaty. Po prostu nigdy w życiu nie musiał komponować dla pieniędzy. W zasadzie to jego ojciec był bogaty, ale w sumie wychodzi na to samo. A. Był arcypracowity. Naprawdę od najmłodszych lat był przykuty do fortepianu, skrzypiec i papieru nutowego z własnej, nieprzymuszonej woli. C. Był chronologicznie zafiksowany, czyli że właśnie zajmował się przeszłością. Wtedy grano utwory tylko tych kompozytorów, którzy żyją, a on właśnie wskrzeszał utwory Bacha, dużo grał Beethovena, Haydna, Mozarta, rzeczy, których wtedy sobie wszyscy myśleli, po co to w ogóle robić. I na koniec był z niego hultaj podróżnik, czyli że był bardzo zawadiacki, a po drugie bardzo dużo podróżował, naprawdę po całej Europie. Urodził się w tysiąc osiemset dziewiątym roku. Całe dzieciństwo spędził z rodzicami w Berlinie pod kloszem. Abraham, jego ojciec, był bardzo surowy, był bardzo apodyktyczny, non-stop go krytykował, mówił, że trzeba lepiej pisać, trzeba więcej ćwiczyć, trzeba lepiej się odzywać, za źle się ubierasz, dobrze się ubierasz, za bardzo się ubierasz, za mało się ubierasz.
Musisz je tak skrobać, bo jest zmarznięte, się lepiej rozsmaruje.
Dobrze, mamo, skrobię. Zawsze skrobię i zawsze słyszę, że trzeba skrobać. Ja już tego nie mogę słuchać.
I bardzo dużo tego słyszał, ale przez co jakby nie był zadufany w sobie, tylko naprawdę skupił się w stu procentach na muzyce. Dużo osób porównuje Mendelssohna do Mozarta i to chyba trochę przegięcie, bo jednak Mozart jest na absolutnym podium kompozytorów w ogóle historii, a Mendelssohn siedzi w pierwszym rzędzie, może dla niektórych nawet w drugim, więc to jednak jest przepaść. Z drugiej strony ten ojciec jest taki ważny i to, że wydaje mi się, że najważniejszy jest wspólny korzeń, bo jest jakiś wspólny korzeń estetyczny, że Mendelssohn też pisze muzykę lżejszą, muzykę jaśniejszą, radośniejszą i to nie jest to samo, co właśnie Beethoven albo Wagner. To bardzo łączy go z Mozartem. Kiedy miał siedemnaście lat, stworzył już swoje dwa pierwsze arcydzieła, więc naprawdę od dziecka bardzo mocno pracował. Ktoś porównał, że gdyby obydwoje z Mozartem umarli właśnie w wieku siedemnastu lat, to Mozart w zasadzie nie ma żadnego na koncie. A Mendelssohn ma już dwa. Uwerturę do snu nocy letniej i oktet smyczkowy, które wykonuje się do dzisiaj bardzo często.
Jeszcze a propos Bacha i tej chronologii, to jest słynna anegdota o tym, że nauczyciel Mendelssohna podobno nuty do pasji Mateuszowej Bacha wyciągnął od jakiegoś rzeźnika czy tam mleczarza, który owijał w to swoje produkty, je ocalił i zaniósł do swojej biblioteki. Mendelssohn przyszedł, oczarował się tymi nutami i chciał kopii, i tą kopię dostał i było super. Podobno z tej całej historii jedyny fakt jest taki, że Mendelssohn wziął kopię tej partytury. Na resztę nie mamy żadnych potwierdzeń, ale to jest bardzo znana anegdota o tym, jak to Bach był zapomniany i dopiero Mendelssohn go wskrzesił. Bach nie był zapomniany. Bach wtedy był uważany za matematyka muzycznego, za kogoś, kto robił świetne ćwiczenia, za kogoś, kto robił rewelacyjne rozwiązania, ale niekoniecznie bardzo muzyczne. Natomiast Mendelssohn zwrócił na niego uwagę jako na wybitnego muzyka. I jest słynna historia o tym, jak wskrzesili Pasję Mateuszową, która jest największym i najbardziej wymagającym dziełem Bacha. I wymyślili na to sposób ze swoim przyjacielem Edwardem de Wientem. W sto lat po premierze Pasji zrobili koncert charytatywny, bo nikt by nie dał pieniędzy na taki koncert, więc wymyślili, że zrobią to za darmo, jakby dla jakiejś idei i w ten sposób jakby całe miasto rozgorączkowali do tej akcji. Wszyscy zaczęli brać w tym udział, było takie odświętna atmosfera w mieście.
Dobra zabawa gwarantowana.
Wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku.
Kevin sam w Nowym Jorku. W nowy rok o dwudziestej dziesięć.
I to był wielki sukces. I potem, wiele lat później w Lipsku, kiedy był szefem, Mendelssohn zaczął robić cykl w ogóle koncertów historycznych, gdzie właśnie wykonywał utwory tych kompozytorów zapomnianych, wielkich kompozytorów poprzedniego pokolenia. I to był gigantyczny sukces. W kwestii podróży, on podróżował trochę na zlecenie ojca, w sensie ojciec wtedy jeszcze sterował jego życiem i ojciec powiedział: stary, musisz iść w podróż po całej Europie, żeby jakby nabrać doświadczenia. No i to był oczywiście strzał w dziesiątkę, więc on zachwycał się przyrodą w Szwajcarii, w zasadzie wszędzie, gdzie był. We Włoszech był trochę rozczarowany, bo były piękne galerie, piękne dzieła sztuki, ale muzyka już była średnia, ludzie trochę nie doceniali tego, co mają i w ogóle nie przeżywali tego kontaktu ze sztuką antyku, co dla Mendelssohna było skandalem, ale za to zachwycał się na przykład w Kaplicy Sykstyńskiej wykonaniem dzieł Palestriny. Natomiast w Anglii W Anglii była niesamowita sytuacja, bo w Anglii wtedy muzycy jeszcze mieli ten niższy status niż na kontynentalnej Europie, byli sługami i jakby nie rozmawiali z arystokracją, ale jako że Mendelssohn był po prostu bardzo bogaty i miał dużo listów polecających, to od samego początku był traktowany jak równy, jako arystokrata, był zapraszany do największych rodzin i w końcu nawet złapał kontakt przez króla Prus, dostał też list do królowej Wiktorii i księcia Alberta i z nimi również się całkiem zaprzyjaźnił, jak na rodzinę królewską, tam miał ileś prywatnych wizyt i też prywatne koncerty, oni też śpiewali jego pieśni i tak było generalnie mocno na propsie.
Szkocja też bardzo przypadła Mendelssohnowi do gustu. E, bardzo surowa, piękna przyroda, ludzie z wielką brodą, z, z pięknymi sukienkami i w ogóle takie tam rzeczy, nie? Wiadomo, kiltami. I napisał wtedy też uwerturę Hebrydy. I tak jak mówiłem, w jego życiu była praca, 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 praca. Miał etat dyrygenta w Lipsku, miał etat dyrektora w Lipsku, miał etat dyrygenta w Berlinie, etat dyrektora w Berlinie, zakładał uczelnię muzyczną w Lipsku, prowadził festiwale w Nadrenii i w Londynie i jeszcze wtedy komponował. Więc był skrajnie wyczerpany, po prostu w życiu był non-stop wyczerpany i nie potrafił zahamować. I już z tego zmęczenia pod koniec życia napisał koncert skrzypcowy, napisał tego Eliasza, co to zasypia i jest wzięty do nieba, i umarł po serii zawałów w wieku trzydziestu ośmiu lat. Więc nie pracujcie za bardzo, bo sobie skracacie życie o połowę. A z drugiej strony trzeba pracować, żeby coś osiągnąć. Skomplikowana kwestia. Ale to już zostawiam wam. Dziękuję bardzo za ten odcinek. Do zobaczenia!